Dzień dobry moje drogie ryby, witam Was bardzo serdecznie, zapraszam do czytania tygodniowego. Zaczynamy. Muszę zobaczyć więcej. Bądź nowy na to, bądź gotowa na to, bądź nowy, bądź gotowy na to, o kurczę, żeby odkryć coś nowego. Tu dla części z Was pokazuje się bardzo fajna podróż, ale to jest zupełnie nowa okoliczność dla Was, zupełnie nowe miejsce, odkrycie wie, wręcz jakichś egzotycznych em, destynacji. Więc ba- patrzcie, safari, sawanna, Azja, to mi się kojarzy z Nowym Jorkiem na przykład. To więc bądź gotowa na to, żeby z miłością swoją, swojego życia zaplanować sobie podróż w bardzo daleką, w bardzo, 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 bardzo przyjemne, aczkolwiek mega daleką. Mm, tak, jakieś nowe miejsce. Bardzo fajnie, sama bym pojechała, słuchajcie. Tak jest. Dla części z Was jest do poznania nowa osoba i na razie komunikujecie się przez internet i ta osoba mieszka bardzo daleko od Was, w innym kraju w ogóle, na innej półkuli być może, inny kontynent. Jest tu ogromna... Um, to jest kłopotliwe, tak? To może stanowić kłopot, ale ty masz być na to gotowa, żeby rozwijać tę znajomość w najbliższym tygodniu, żeby się na nią otworzyć być może, bo ona też będzie poszerzać Twoje horyzonty, ta osoba. Podróż, którą planujesz, poszerzy Twoje horyzonty. Ktoś palcem po mapie podróżuje. Nie wiem, wbijasz gdzieś na jakiś profil, na, na YouTube, gdzieś, Jezu, jakiś bloger, youtuber, przepraszam, youtuber z bardzo daleka, <laughs> jest jak to brzmi, powinnam chyba jeszcze raz rozłożyć karty, no ale ja, możesz nie do końca rozumieć na początku, co ta osoba robi, albo może na początku nie docierać do ciebie to, co dokładnie, co ta osoba robi, natomiast to jest ktoś, kto poszerzy twoje horyzonty, bardzo cię zainspiruje. Idziemy dalej, dobrze? Sprawdźcie sobie ascendent, przynajmniej. Hmm. Trzymaj się swojego planu lub trzymaj się swojej wyobraźni w najbliższym tygodniu. Doceń się za to, że nie jesteś czasem zbyt skory, zbyt skora do tego, żeby już teraz, zaraz działać, już teraz podejmować decyzję, już teraz pędzić tam czy ciam, tam czy siam, że potrafisz zwlekać, bądź przeczekać lub przypatrzeć się czemuś, zbadać dokładnie, sprawdzić dokładnie, tak? O kurczę, słuchajcie. Więc jeszcze raz. E, Tematem tygodnia są bardzo odległe miejsca do życia, do bycia, żeby się czymś zainspirować, o których marzycie, do których możecie chcieć pojechać lub tam daleko gdzieś hen hen mieszka osoba, z którą zaczniecie sobie rozmawiać, z którą zaczniecie się komunikować. Jeśli, jeśli jesteście w sytuacji, że macie swoją osobę w sieci i jest między wami ogromna odległość, czas zacząć planować, uważam, spotkanie. To chcą karty powiedzieć. I dodatkowo jeszcze karty pokazują, że najlepszym momentem, żeby odwiedzić te dalekie miejsca, żeby się spotkać z kimś, kto tak daleko mieszka, jest lipiec, sierpień. Z naciskiem na pierwszą połowę lipca. Jeśli poznajesz kogoś, do, to jest nowa znajomość i dzieli was ogromna jakby różnica kilometrów, ta osoba ciebie odwiedzi lipiec, sierpień. Dobra, idziemy dalej. I to już kończę. Początek tygodnia ogólnie dla ryby bądź skoncentrowana. Absolutnie. Pokonasz różne trudności, różne, że tak powiem, ciemne, jasne strony życia. Masz iść przed siebie po to, czego pragniesz. W środek tygodnia energia ryby, która ma siłę w sobie, czuje siłę w sobie, która czuje odwagę w sobie do tego, żeby być sobą, do tego, żeby mówić to, co ma naprawdę do powiedzenia. Końcówka tygodnia, spotkanie z człowiekiem, z ludźmi ogólnie, których lubisz, szanujesz, z przyjacielem, z ludźmi, z człowiekiem, z którym, przy którym czujesz się sobą, możesz być sobą, wspólne wyjście gdzieś na drinka, na kawę, nie wiem, i miłość, to nam się jeszcze pokazała. Weekend trochę nerwowo, ale takie nerwy, jakieś takie umysłowe nerwy, w tym znaczeniu, że tak, mogą być jakieś niesnaski, tu na przykład mogą być zazdrośnicy i tam ktoś jakąś szpilę będzie próbował, wiesz, wrzucić ci, że tak powiem. Um, <laughs> ale ogólnie pokazuje się w weekend taka energia, nie wiem dlaczego ta kłótnia, skąd ta kłótnia w ogóle, jeśli miałaby to być kłótnia, może ewentualnie jakieś dogadywanie szczegółów tego wspólnego wyjazdu, dogadywanie szczegółów, jak mielibyśmy się spotkać, dogadywanie jakichś szczegółów ewentualnie, to bym może tak. O Jezu, masz się przyjrzeć temu, czy dostajesz tyle samo, ile bierzesz, czy jest równowaga w braniu i dawaniu. Jeśli się rozwodzisz, rozstajesz, to jest trochę taka energia, że rozwód nastąpi lipiec, sierpień, uważam. Um, przeciwne. I serio, jakaś ryba po rozwodzie wyjedzie w bardzo daleką podróż, bardzo egzotyczną, bardzo inspirującą i to będzie dla Ciebie mega odżywcze. I już teraz wiesz, że masz ten plan. Hmm. A fajny jest tutaj jakby. Natomiast dobra, e, przyjrzyj się temu, czy dajesz i bierzesz, jakby czy tu jest równowaga, tak, w braniu i dawaniu. Um, <laughs> Jeśli poznajesz kogoś nowego w sieci na przykład i ta osoba na ten moment wydaje Ci się być chłodna, nie martw się tym szczególnie, moim zdaniem ona pokaże swoją taką bardziej um, ludzką stronę, tą miękką stronę, to miękkie podbrzusze. Wiecie, co mam na myśli? Mm. <laughs> Nie martw się również za bardzo, gdzie na ten moment jakby sprawy w Twoim życiu w przyszłym tygodniu wydają Ci się być nie do końca zorganizowane, ok? Albo jak czegoś nie rozumiesz na przykład, nie martw się tym, na, nie martw się tym za bardzo. Bądź, to też ciekawe, jakby trochę ostrożny, jeśli chodzi o, z ogłaszaniem zwycięstwa odnośnie jakiejś sytuacji, zanim nie będziesz pewny być może, że to zwycięstwo naprawdę nastąpiło, że już jest wszystko klepnięte, wiesz o co chodzi, tak? Postanowione, że już nie ma odwrotu. Trzymaj się swojej wyobraźni, tak jak powiedziałam. Doceń się za to, uważam, w przyszłym tygodniu, że nie działasz nazbyt e, impulsywnie, że potrafisz, że tak powiem, wyczekać jakąś sytuację, że potrafisz jakby przetrzymać w jakiejś sytuacji, że zawsze widzisz jakieś inne rozwiązanie e, konkretnej sytuacji. E, za to się, do, za to się doceń. Um, tu jest romans do, i trzeba przestać dążyć do tego romansu, ale tutaj mamy romans z mężatym, mężczy-, z mężatym, z żonatym facetem, no albo mężatką jesteś, tak? Trzeba dą- przestać dążyć do tego um, romansu, w tym nawet sobie tam nie wykminiać w głowie, że coś między wami mogłoby być, po prostu nie. Karty sugerują. No i szukać ogólnie raczej takich merytorycznych, sensownych argumentów, logicznych argumentów, e, niż jakąś emocjonalnością się otaczać. To jeszcze dla Was pokazuje się jako ważne. Jest też ryba, ryba, która poradzi sobie z kłopotem. Kłopot jest uciążliwy o tyle, że nie możesz przestać o tym myśleć. Pewnej nocy, moim zdaniem, dosłownie, wykminisz to. Wykminisz, będziesz wiedział, e, będziesz wiedziała, co i jak masz zrobić. Ok, dla części z Was to tak naprawdę te odległe miejsca to jest najbliższy tydzień, to jest dobry czas na to, żeby zacząć sobie planować wakacje, lipiec, sierpień, po prostu. Jeśli wie, wiecie, że możecie zrobić, to uważam, że chodzi o to, że teraz będziecie mieli największy dostęp do różnego rodzaju e, bazy noclegowej, bazy hotelowej, to mam na myśli, że jeszcze są, e, no jeszcze jest dużo więcej możliwości niż kurczę w czerwcu, nie? No więc jakby o to, to, to karty chcą powiedzieć, że to jest dobry czas na to, żeby się rozejrzeć. Dziękuję bardzo, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.